Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Poznajcie CORALLO, trzymiesięcznego małego aniołka, który rozkocha was w sobie od pierwszego wejrzenia. To prawdziwa perełka wśród kociaków. Ten wyjątkowy maluszek to esencja słodyczy. Jaśniutki, puchaty jak puch, puszysta chmurka o futerku delikatnym niczym jedwab. Jego błękitne oczka są jak dwa malutkie nieba, w których można się zatracić. I to tak zatracić całkowicie. Patrząc na niego, trudno nie poczuć tego ciepła i niewinności, które emanuje z jego malutkiego, kociego serduszka. Jego mięciutkie futerko zachęca, by zatopić w nim dłonie i cieszyć się tą niezwykłą kocią delikatnością. Jest tak ciepły i kochający, że każde przytulenie staje się chwilą pełną spokoju i radości. Ten kociak to nie tylko przyjaciel na całe życie, ale również źródło niekończącej się miłości i czułości. CORALLO w miocie, a ma czterech braci, jest największy, najsilniejszy, najtaki najbardziej, najmocniejszy. No i cóż mogę jeszcze o nim powiedzieć? Kochani, najlepiej poznać go osobiście, dlatego serdecznie zachęcam do spotkania. Zapraszam.